Mistrzostwa Europy do lat osiemnastu to idealne chyba preludium przed Mistrzostwami Europy w dwa tysiące szesnastym roku seniorskimi.
No tak, i tak chcieliśmy, żeby to od początku było. Staraliśmy się o imprezy, o organizację imprez młodzieżowych w Polsce. W ubiegłym roku mi-, mieliśmy imprezę dziewcząt, tym razem chłopców. I to się wydaje, że organizacyjnie zmierzamy do tej głównej naszej imprezy, y, która odbędzie się w czterech już wyznaczonych miastach. Będzie w Gdańsku, Katowicach, Krakowie i Wrocławiu. I to jest nasza taka mała przymiarka do tego organizacyjna. Oczywiście to nie, nie można powiedzieć, że to jest tego typu impreza, ale to jest organizacyjne pewne elementy możemy sobie spokojnie sprawdzić i potrenować. Trener Biegler pracuje ze swoim zespołem. Oczywiście ten etap przejściowy to są Mistrzostwa Świata w Katarze w styczniu dwa tysiące piętnastego. To jest ten etap przejściowy, ale jeden z takich głównych elementów przygotowania. Wydaje się, że wszystko jest na dobrej, organizacyjnej i sportowej ścieżce.